Proszę, proszę.
Dzień dobry, panie Adrianie.
Dzień dobry, dzień dobry. W jakiej sprawie?
No, kampania została zrobiona, trzeba zapłacić.
A, wypłata, wypłata. Tak, jak się umawialiśmy. Wszystko gotowe, pieniążki są. Proszę. To zostawiam. Zgadza się wszystko?
No nie, moment. To jest połowa tego, co żeśmy się umawiali.
Proszę pana, druga połowa jest tu. Napije się pan herbaty?
Poproszę.
Panie Mariolu, mogę prosić dwie herbaty? Dziękuję. Panie Mario, niech pan posłucha teraz. To jest pani Mariola. Ja bardzo lubię panią Mariolę. Pani Mariola nie ma swojego mieszkania na przykład. O, i co pan na to powie?
To niech sobie zarobi i kupi. Myśmy się umawiali na 2 razy więcej.
Proszę pana, pani Mariola potrzebuje mieszkanie. A wam się uzdurało, że mieszkanie jest jakimś towarem. Mieszkanie nie jest towarem i się nie kupuje go. Mieszkanie jest prawem i pani Mariola ma prawo mieć mieszkanie. I ja muszę jej wybudować mieszkanie. Ja muszę mieć pieniądze, żeby jej wybudować mieszkanie. Proszę pana, niech pan mi tutaj głupot nie opowiada. Niech pan się uspokoi już.
Ale to są moje pieniądze.
Proszę pana, oglądacie co z tego Mentzena się oglądacie, wam kapitalizm w głowie jakiś, proszę pana. Ja muszę mieszkanie wybudować dla pani Marioli. Proszę, proszę, do widzenia, proszę pana. Do widzenia. Nie dyskutuję z panem.
Czerwony.
Bezczelni się porobili i kapitalizm w głowie. Oglądają te TikToki tych Mentzenów, ja już nie mam siły do nich. Pani Mariolu, wszystkie mieszkania w Warszawie nasze wynajęte już?